Cześć moi drodzy klockofani, dzisiaj króciutki update do filmu o podobnej tematyce, który nagrałem już jakiś czas temu, dotyczącego zmian w dystrybucji LEGO w roku 2024. Jest to jednak tylko krótki update, więc od razu przejdę do rzeczy, żeby nie przedłużać. Jak dobrze wiecie, na fanklocków.pl bardzo przykładamy się do tego, żeby na bieżąco śledzić listy dystrybucyjne i w przypadku ostatnich zmian, w tym m.in. rozszerzenia listy detalistów, którzy mają dostęp do zestawów ograniczonej dystrybucji o JATU i Duty Free, dajemy Wam o tym znać jak najszybciej się da. Jeżeli jednak chodzi o ten case, który chciałbym omówić teraz, to sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana i można rzec, że nieco zagadkowa. Być może zwróciliście uwagę, że na niektórych grupach facebookowych pojawiają się doniesienia, że w poszczególnych hipermarketach, zwłaszcza w Auchan i Carrefourze, na półkach możemy znaleźć zestawy ekskluzywnej dystrybucji, w tym m.in. ten, czyli niewidzialną rękę z Gwiezdnych Wojen, której premiera miała miejsce dopiero co, czyli na początku marca 2024 roku. W komentarzach pod tymi postami sporo osób wskazuje, że w takim razie dystrybucja tych zestawów już nie jest ekskluzywna i to ten temat chciałbym przede wszystkim poruszyć. Oczywiście, jeżeli zestaw pojawia się gdzieś indziej niż na lego.pl czy w LEGO Stores, no to od razu możemy powiedzieć, że zmienia się jego dystrybucja i nie jest on już ekskluzywny. Warto jednak zwracać uwagę na pewne wyjątki, bo na przykład sklepy pokroju ProShopu mają własnych dostawców, w związku z czym nawet zestawy ekskluzywne czasem goszczą na ich półkach, co nie zmienia faktu, że w teorii są one nadal ekskluzywne i dostępne przede wszystkim w LEGO Stores. Jakkolwiek w ProShopie na przykład można je często kupić taniej niż tam. Jeżeli natomiast chodzi o hipermarkety, to sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana i nie ma co owijać w bawełnę, znacznie bardziej upierdliwa. Z jednej strony te zestawy dystrybucji ekskluzywnej faktycznie pojawiają się w hipermarketach, więc trudno uznać, że mamy zachowaną dystrybucję ekskluzywną. Z drugiej jednak strony te konkretne sety jak Niewidzialna Ręka, niektóre zestawy z Ninjago, czy chociażby koruskańska kanonierka, która jest zestawem dość drogim, one pojawiają się w tych sklepach wyłącznie punktowo. Przez punktowo mam tutaj na myśli to, że nie znajdziemy ich w każdym markecie danej sieci, a wyłącznie w wybranych jednostkach. Przykładowo w moim hipermarkecie, który jest całkiem duży i piętrowy, a mówię tutaj konkretnie o Carrefourze, ja do tej pory nie widziałem jeszcze ani jednego zestawu tej ekskluzywnej dystrybucji, które pojawiają się faktycznie w Carrefourach w Polsce. Ponadto ta oferta nie ma najczęściej charakteru stałego, to znaczy dany zestaw faktycznie można na przykład kupić w Carrefourze, ale tylko przez okres, nie wiem, tygodnia, dwóch, dopóki pierwsza czy druga partia się nie wyprzeda, a potem zestaw znika z tych półek i znowu nie jest dostępny stacjonarnie. Pomimo tego, że śledzę na bieżąco rynek, to naprawdę trudno powiedzieć mi, co autor miał na myśli. To znaczy, nie do końca rozumiem takie postępowanie Czy to LEGO, czy bardziej może hipermarketów, które po prostu rzucają raz na jakiś czas te zestawy i niekoniecznie o tym informują, bo na przykład w gazetkach nie ma o tym ani słowa. Można więc powiedzieć, że jeżeli wejdziecie do Carrefoura albo Auchan i znajdziecie tam zestaw z dystrybucji ekskluzywnej, wciąż to tak nazwijmy, to będziecie po prostu mieli sporo szczęścia i jeżeli zestaw będzie dodatkowo jeszcze w jakiejś promocji, to po prostu trzeba go stamtąd zabierać jak najszybciej. Wiemy na przykład, że wspomniana wcześniej kanonierka bywa taniej w hipermarketach i w związku z tym najlepszym sposobem na jej nabycie jest w tym momencie zgarnięcie jej właśnie z półek sklepu stacjonarnego, nie będącego LEGO Storem. Z naszej strony, jako podmiotu śledzącego rynek, niewiele możemy z tym faktem zrobić. Zastanawiamy się w tym momencie, jak ogarnąć tę kwestię pojawiania się tych zestawów, ale chyba nie jesteśmy w stanie zrobić tego tak, żeby miało te ręce i nogi, bo czasowość i punktowość tej dystrybucji po prostu nieco nas rozbraja. Z drugiej strony nie chcemy oznaczać opisywanych zestawów jako sety ograniczonej dystrybucji, no bo faktycznie nie dostaniemy ich taniej regularnie, także trudno tutaj mówić o jakiejś stałości dystrybucji. Co najwyżej można zakładać, że jest to swojego rodzaju promocja. Dzielę się tą informacją także dla tych, którzy często zwracają nam uwagę, że jakiś tam zestaw pojawił się w Carrefourze, więc chyba wypadałoby wyrzucić go z listy ekskluzywnej dystrybucji, więc to wideo ma też za zadanie wytłumaczyć Wam, dlaczego działamy tak, a nie inaczej, jeżeli chodzi o prowadzone przez nas listy dystrybucyjne. Podsumowując, zdajemy sobie sprawę, że niektóre hipermarkety mają albo miewają w swojej ofercie zestawy dystrybucji ekskluzywnej, ale tę sytuację trudno nam uznać za stałe przejście danego setu do dystrybucji ograniczonej. Dlatego zostawiamy je na liście setów ekskluzywnych, bo po prostu przez większość czasu są one ekskluzywne, a to, że od czasu do czasu da się je dostać stacjonarnie w nieco niższej cenie, no cóż, tutaj mogę poradzić tylko i wyłącznie to, żeby zgarniać je wtedy na pniu. No to tyle tytułem wyjaśnienia. Mam osobiście nadzieję, że ta cała sytuacja nieco się wyklaruje i po prostu będziemy mieli większą możliwość przewidywania, który zestaw faktycznie wejdzie do tej dystrybucji ograniczonej, tym bardziej, że LEGO rozszerza ją, tak jak mówiłem w poprzednim filmie na ten temat. A tymczasem, jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do ich zadawania w komentarzach, jak również do dawania łapek w górę i subskrybowania naszego kanału, na którym podobne materiały pojawiają się dość regularnie. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.